W swoim liście apostolskim święty Jakub mówi o grzechach mowy. Bardzo wyraźnie podkreśla, jeśli język nie jest oparty o prawo Boże, potrafi tworzyć słowo, które dokonuje wielu zniszczeń. Pokazuje też potęgę słowa. Porównuje on język do steru, który kieruje potężnymi okrętami narażonymi na różne wichry. Jak to się dzieje, że tak maleńki ster kieruje tak potężnym okrętem? I mówi nam święty Jakub, że język potrafi też kierować człowiekiem mającym różne, nieraz bardzo duże możliwości. Zastanawiamy się w świetle Słowa Bożego, które przypada na drugą niedzielę po Bożym Narodzeniu, na jakim fundamencie, na jakim podłożu tworzy się moje słowo. Dał mi Bóg język i tym narzędziem mogę wypowiadać wiele słów zawierających miłość, dobroć, ale ten sam język, jeżeli oprze się o zło, o grzech, potrafi zniszczyć drugiego. Trzeba nam jednak w świetle tego słowa, które przypada na dzisiejszą niedzielę, spojrzeć na słowo w sposób pozytywny. Mówi nam pierwsze czytanie z mądrości Syracha. Mądrość otwiera usta na zgromadzeniu Najwyższego i chlubi się przed Jego potęgą.
Przed wiekami, na samym początku mnie stworzył i już nigdy istnieć nie przestanę. To są słowa mówiące o mądrości, która jest ujęta w konkretnych słowach. I mówi nam mądrość Syracha. Ta mądrość zapuściła korzenie w sławnym narodzie, w posiadłości Pana. Kiedy sięgamy do Starego Testamentu, to widzimy, jak ta mądrość Boża w świętym prawie, w ukazywaniu chociażby proroków, zwróciła nam uwagę na potęgę, jaka istnieje w Słowie. My w tym okresie Bożego Narodzenia często nawet śpiewamy, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Te słowa są z Ewangelii Świętego Jana, którą dzisiaj odczytujemy. Ale również to jest pięknie ujęte w kolędzie polskiej. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Kiedy patrzymy na historię tworzonych różnych mądrości ludzkich, ujętych w słowach, nieraz zachwycających nas, to musimy przyznać, że najwyższy szczyt Słowo zostało ujęte wtedy, gdy ono stało się ciałem. Czyje słowo? Słowo Boga. Ujęte wprawdzie w mowie prorockiej, ale jednak ono miało swoje podłoże w mądrości Bożej. Mówi nam drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan, że w Jezusie Chrystusie wybrał nas Bóg przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Zastanawiamy się, słuchając dzisiejszej Ewangelii Świętej, jaką niezwykłą moc pragnie Bóg umieścić w naszym sercu i wyrażaną przez nasz język, jeśli całkowicie zanurzymy się w to, co daje nam Jezus Chrystus.
Zatrzymałem się przy sarkofagu służebnicy Bożej Matki Anny Kaworek. Ona jako dziewczyna marzyła o tym, aby oddać się całkowicie Jezusowi Chrystusowi. Ale to było na poziomie, na płaszczyźnie tęsknot. Można powiedzieć, powołanie kiełkowało w niej. I nagle staje przed nią kleryk Piotr Sikora, który opowiada o istnieniu zakonu salezjańskiego. Ona, wsłuchując się w jego słowa, które musiały być przepojone ogromną gorliwością, zapragnęła, aby znaleźć się w tej wspólnocie. Ten kleryk Piotr wyraźnie wskazał jej na miejsce piastowe. I ona, przekonana, że już idzie w tą przestrzeń swojego szczęścia, całkowitego oddania Bogu, przybywa do miejsca piastowego. Widzi straszliwą biedę. Wydawało jej się, że będzie klasztor, a tymczasem widzi bardzo biedny dom. Zimno, niejednokrotnie jakiś głód. I niejednokrotnie zastanawiała się, czy pozostać tu, czy nie. Czy to jest ta droga, którą odebrała w tych słowach od kleryka Piotra Sikory? Decyduje się na to, żeby z powrotem wrócić w swoje rodzinne strony. I dzieje się coś przedziwnego, na co trzeba nam zwrócić uwagę. To słowo Piotra Sikory w niej, w Annie Kaworek, przemienia się jak gdyby w słowo jeszcze potężniejsze. To jest słowo w natchnieniach Bożych. Ono domagało się, aby ona wróciła z powrotem tu do miejsca piastowego. Wróciła i pozostała tutaj. Pewno przy tym sarkofagu trzeba nam zrozumieć tę prawdę, jeśli moje słowo oparte jest na Bogu, to ono ma ogromną wartość. To ono nas prowadzi. Jeżeli matka wypowiada swoje słowo w kierunku dziecka, tłumacząc, że powinno iść właściwą drogą, Jeśli to dziecko pomyli się, ale po latach słyszy na modlitwie, że ta mądrość, którą powiedziała jej matka, jest właściwą, to widzimy niezwykłe działanie Boga razem z człowiekiem. I nie jest to przesadą mówienie, Słowo staje się ciałem. My to odnosimy do Jezusa Chrystusa, mając na uwadze tę mądrość Bożą, słowa proroków. Ale w sercu chrześcijańskim słowo wypowiadane ustami, ono też ma ogromne zjednoczenie z Jezusem i staje się ciałem. Bo jeśli matka przekazuje wiarę swojemu dziecku i ono na co dzień idzie według tych wskazań, to rzeczywiście ciało tego człowieka, tego dziecka realizuje to słowo, potęgę tego słowa, które wypłynęło ze strony matki. Trzeba nam bardzo prosić, właśnie przy tym sarkofagu, abyśmy podobnie jak ta służebnica Boża opierali swe słowo na prawdzie Bożej, na mądrości Bożej, a Jezus Chrystus, który stanął pomiędzy nami jako ten, który pragnie, abyśmy wszystko opierali o Niego, rzeczywiście zamieszkał w każdej cząstce naszego życia, dając nam tę ogromną radość, że to, co nam, On nam objawił, staje się na co dzień ciałem i ma ogromną wartość prowadzącą do szczęścia wiecznego.